No hej, z tej strony Kobra. Co ja chciałam powiedzieć? Przede wszystkim życzę wam e, wesołych świąt wielkanocnych. E, mam nadzieję, że wam z, z jajka nie wyjdą kurczaczki. <laughs> Wiem, wiem, wiem. Życzę wam smacznego wielkanocnego dnia, świąt. Życzę wam radosnych, spokojnych świąt, miłosnych, żebyście wszyscy żyli w zgodzie i szczęśliwie, szczególnie zdrowi. Nie życzę nikomu chorować mi na święta, bo to nie jest miłe ani fajne uczucie. Wiadomo. No i przede wszystkim życzę wam Pingusia, Dyngusia i Prima Aprilis. Życzę wam smacznego, wbijanego jajka. Z tej strony Kobra Buziaki.